Witajcie! Oto najszybszy sposób instalacji Overwatcha w wersji PST, czyli publiczny serwer testowy. Wchodzimy do katalogu, gdzie pierwotnie mamy zainstalowaną grę Overwatch. Kopiujemy cały katalog z grą. Wklejamy go w dowolne miejsce dysku, najlepiej poza folderem z naszą grą, by kopiowanie przeszło bez problemu. Zmieniamy nazwę, dodając słowo test. Ważne jest, by słowo to zacząć wielką literą. Ma to wyglądać w ten sposób. Otwieramy Battle.net. Zmieniamy region na publiczny region testowy. Ja to już mam zmienione. I klikamy wielki niebieski przycisk. Po kliknięciu wielkiego niebieskiego przycisku, tego tutaj, zapyta nas o to, gdzie chcemy, by zainstalowało grę. I to jest najważniejsze. Wybieramy folder, gdzie skopiowaliśmy grę. Nie klikamy folderu ze skopiowaną grą o nazwie Overwatch Test, lecz folder, w którym znajduje się Overwatch Test. W moim przypadku jest to bezpośrednio dysk D. Jak widzicie, sama gra tworzy folder Overwatch Test, a chodzi o to, by znalazło utworzony folder przez nas samych. Gra dociągnie od 1 do prawie 2 GB danych. Zależy od tego, jak świeżą mamy grę. W moim przypadku było to zaledwie 1,1 GB danych potrzebnych do ściągnięcia. Po ściągnięciu cieszymy się serwerem PST, odpalamy grę i możemy testować nowe mapy czy postacie, których nie ma jeszcze w normalnej grze. Miłej zabawy!